Ostatni raz y, do, do pana Macieja. Panie radny, y, no, odrobinkę posłuchania. Ja mówię o kwocie na stypendia dla młodych sportowców. I mówię też o tym, jak pan widzi, grzecznie, powoli i kulturalnie, y, że się nie zmniejszyła kwota, a ponieważ więcej sportowców y, dostaje te stypendia, no to kwestia podziału jest oczywista.
Proszę o ciszę. Proszę o ciszę, proszę o ciszę. Pan prezydent, proszę kontynuować.
No ja już tam pewnie macie Państwo ciekawsze rzeczy, więc już, już nie, nie, nie będę. Zresztą tam chyba pan Kleczkowski też coś przeczyta ciekawego, także dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, e, proszę o ciszę. Postarajcie się Państwo jednak skupić na obradach. To wydaje mi się dużo ważniejsze niż happeningi dwóch panów na sali. E, Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa w tej sprawie chciałby zabrać głos? Przepraszam. Zgłasza się jednak Pan Mariusz Popielarz. Ja też się, Panie Mariuszu, zgłosiłem. Pan zrezygnował. To czy prócz nas dwóch ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pan Wojciech Zarzycki, radny, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, jako chciałbym usłyszeć od Pana e, jakieś e, wytłumaczenie, bo nie bardzo zrozumiałem, że tym projektem uchwały są oburzeni przewodniczący rad osiedlowych. Przecież tak?
Źle mnie Pan zrozumiał.
Przepraszam.
Proszę. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Chwileczkę. Czy prócz nas trzech? Czy prócz nas trzech? Pan Mariusz Pilarz rezygnuje. Mm, Czy prócz nas dwóch ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Panie Rafale, to ja byłem pierwszy, przepraszam, że tak. A jak sekundę, to proszę. O, skończyło się.
Prośby, żeby służby miasta <laughs> nie, nie, służby miasta miodu przyniosły, bo misiu głodny.
Proszę się nie śmiać, tylko o co panu chodzi? Proszę pana, obrady, proszę nie czynić kabaretu z obrad Rady Miasta i nie rozśmieszać przewodniczącego. Y, Przewodniczącego obrad.